Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale. Nowe osoby witam w klubie Baby Jagi. Ja jestem Ewa i zrobimy dzisiaj czytanie dla zodiakalnych koziorożców na miesiąc styczeń lub na początek tego roku 2024, jak kto woli. Kochani, karty już są rozłożone, bo wyłączyłam film i po prostu nie spauzowałam. Musiałam iść do drzwi. Moi drodzy, macie tak, czwórkę kielichów, a więc jest ktoś smutny, jest ktoś rozczarowany, może jest chory, brakuje energii, może nie potrafi się przystosować gdzieś, na przykład masz w pracy jakiś ciężki kaliber człowieka, jakiś nieszczery, dąży do kariery za wszelką cenę, ciebie to denerwuje, jakiś manipulant, kłamie, złośliwa osoba, nie wiem, jakieś plotki na przykład i to ci zakłóca równowagę właśnie. To jest tęsknota za partnerem w tej czwórce kielichów. Ja tylko powiem w tle króciutko, co mamy. Bo mamy czwórkę kielichów, umiarkowanie w odwrocie. Zodiakalny strzelec, jeżeli znacie, ale nie musi. Mamy króla kielichów. To są karty w tle. W energii ogólnej mamy głupca, co odchodzi 5 denarów i co przychodzi, przepiękna energia, moi drodzy, słońce. Słońce, przepiękna. No muszą być tak te karty, moi kochani. Nic nie zrobię. <clears throat> To też jest marzycielskość, uczuciowość w tej czwórce kielichów pokazana, żeby być może więcej marzyć, więcej o uczucia zadbać. Ktoś tutaj rozmyśla o sprawach sercowych, jakiś związek, w którym brakuje równowagi. Życie, relacja czy związek z kimś jest iluzją. Może ktoś oszukuje w uczuciach, są jakieś zdrady, zdradził, teraz żałuje. Może tak być.
Może to już się zadziało, a to może się zadziać, bo to jest takie poszukiwanie na zewnątrz związku, pary, tak? Silnych emocji właśnie, których nie ma w tym związku. Być może miłości czy fizyczności. Nie ma tego w czyimś związku i tu nad tym trzeba się zastanowić. Też chodzi o jakieś uzdrowienie, no, może osoba pije i ciągle albo ma inne problemy. Wszystko, co mówi, ustali, jest takim jakby patykiem na wodzie pisane. I tutaj z tego nic nie będzie i ty już wiesz. No, lubi wypić może nie, że pije, ale lubi wypić. Ten król kielichów w tle, on mówi o romansiście takim, o wizjonerze. On ma takie plany, on ma taki opowiadacz, że nic tylko uwierzyć i żyć wspaniale. Ale jemu chyba będzie potrzebny terapeuta, bo jest pokazany dwa razy, a nawet i więcej. Dlaczego to robi? Na przykład ma ktoś problem jakiś, jakikolwiek, trzeba się dowiedzieć, dlaczego jest ten problem, skąd on się wziął i w tym właśnie pomoże terapeuta lub ktoś dobry, ktoś wrażliwy, jakiś psycholog, jakiś partner dobry, uczuciowy. Ktoś może też potrzebować pomocy nauczyciela albo jakiś nauczyciel pije. Weźcie sobie, co tam do Was pasuje. Ale tutaj się pokazuje współczujący wychowawca nawet. Bo tutaj w tym słońcu też jest człowiek pogodny, człowiek wesoły, optymistycznie nastawiony do życia, zadowolony. Może taki ktoś będzie tutaj potrzebny Wam. Może single Wam. Zaraz zobaczymy. Sukces, odwzajemniona miłość, spokój wewnętrzny, spełnienie. To wszystko tutaj jest pokazane. Single. Tylko żeby nie przegapić czegoś, bo możecie spotkać kogoś, kto jak już pokocha, no to już pokocha, wiesz?
Macie tutaj, moi drodzy, głupca w energii ogólnej, a głupiec to jest fantastyczna energia. To jest jakaś podróż, wyjazd, nie wiem, ktoś myśli o urlopie albo powinien pomyśleć. Ktoś może chce jechać na urlop i potrzebuje opieki. Może kimś trzeba się zaopiekować będzie. Głupiec jest to tutaj z tym słońcem. Pokazuje osobę spełnioną, ma pasję, realizuje tę pasję, ma cele jakieś do osiągnięcia. Tutaj jest pokazane zadbaj o zdrowie, zadbaj o kondycję. Zadbaj o to, zarówno psychiczną, jak i fizyczną. To jest teraz najlepszy czas, żeby to robić. Żeby robić to wszystko, co przynosi koziorożcu zadowolenie. Tworzyć, powalczyć może z nałogami, pomóc komuś, zawalczyć o związek, nieść więcej uczuć, tworzyć, marzyć. Głupiec ma głowę pełną pomysłów. On jest spontaniczny, on jest przebojowy. Widać to w słońcu też. Nie ma się co martwić. Jeżeli martwisz się, że o, pojechałabym gdzieś na wakacje, ale nie mam, albo chcemy popracować nad związkiem jakoś romantyczny wieczór, takie wiecie, trochę spontaniczności, albo zrobić partnerowi lub mężowi, żonie niespodziankę, no to nie ma sprawy, ktoś wam się dziećmi zajmie, czy pieskiem, czy kotkiem, nie ma sprawy, czy nawet jakimiś innymi zwierzętami. Znajdzie się ktoś. Głupiec to jest świeże, to jest nowe, to jest czyste, to jest czysty potencjał, niewinność, nowa droga. Radość oczywiście, bo ja tutaj cały czas mówię o tym i o słońcu razem, bo to jest przepiękne tutaj. Odchodzi piątka denarów, ale to za chwilę. Czysty potencjał, niewinność, nowa droga. To słońce mówi o tym, że sprawy będą układać się po twojej myśli. Cokolwiek teraz się tam w twoim życiu dzieje, będzie dobrze. Na przykład czekasz na szczęśliwy okres w życiu. Czegoś ci brakuje. Czekasz na Pomoc finansową, cokolwiek. Idzie miłość, szczęśliwe macierzyństwo, rodzicielstwo. Może nie wierzysz we własne siły, boisz się porodu albo nie wiem. Uwierz, dasz radę, zrobisz to. Albo poprosisz o pomoc. Słońce to są pozytywne wiadomości. To są wakacje, to jest urlop, witalność, dobre zdrowie. Słońce to jest, kochani, tutaj skupię się na tym, to jest nagroda, to jest pomyślność. Na przykład w pracy, żeby sobie jakoś umilić, że tak powiem, jeżeli nie masz czasu na relaks, no to trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie na to. Może kogoś poprosić w pracy, słuchaj, no już mam dość, no muszę odpocząć i pomoże ci ktoś. Tutaj jest też pokazany ktoś dojrzały, ktoś uczuciowy, wrażliwy, mężczyzna, może kobieta, w jakimś kryzysie, w poczuciu biedy, w jakiejś stracie. Albo spotkałaś takiego i nie wiesz, co zrobić. No, tą sytuację można zmienić, to są dobre wiadomości. W tym związku będzie zrozumienie i będzie harmonia. Tą sytuację możesz zmienić, ale najpierw zmień myślenie o sobie. Na przykład mówcie o uczuciach, o swoich potrzebach, obojętnie gdzie, czy w pracy, czy mówimy o relacjach, czy mówimy o związkach. Mówcie o tym, czego wam brakuje, bo ja nie wiem, w jakiej sytuacji jesteście. Nie chcecie czegoś powiedzieć, nie chcecie czegoś dopowiedzieć. Jest też powiedziane, że tak na wszelki wypadek powiem, chodzi o to, żeby się otworzyć na przykład w związku i pogadać o tym, co się dzieje. Gdzie są te wasze emocje, gdzie są te nasze uczucia, co się dzieje, dlaczego masz ten problem, obojętnie kto to jest. Razem dacie radę, jest powiedziane. Tylko trzeba, może gdzieś wyskoczyć na przykład razem, dzieci podrzucić do kogoś. Na przykład mówię, obojętnie jaki problem macie, tutaj jest na to rozwiązanie. Znajdzie się ktoś, kto na przykład bardzo lubi waszą parę i pomoże wam w tym.
Jest odblokowanie, jest przełamanie strachu pokazane. Po prostu na przykład chcecie się z kimś pojednać też, pogodzić z przyjacielem, z partnerem, czy z partnerką, czy z żoną, czy z kimkolwiek. Tylko trzeba przełamać ten strach. Bo jest pokazane tutaj jakieś, powiem tutaj w tym słońcu, może u was, żeby to wyjaśnić, żeby tutaj, bo to nie jest złe, to jest cudna energia, ale tutaj jakby ktoś stracił energię, no nie wiem dlaczego. Uzależnienie od rodziców, od ich pomocy. Tutaj te takie cieplarniane warunki cię męczą. Od tego, od rodziców, od tych warunków, od tego braku ciepła, albo to nadopiekuńczość jest. Przez to nie możesz samodzielnie myśleć, ani być niezależnym. Sprawa jest załatwiona, nie ma się co martwić. Na przykład jeżeli tak powiem o tej opiekunce jeszcze raz, tutaj nie ma instynktów opiekuńczych, jest pokazana niecierpliwość, coś tam, problemy z koncentracją. Nie wiem, co to ma wspólnego. Może się opiekunka ojcem zajmuje albo kimś. Może to jest do kogoś. Jeśli jesteś dojrzałym, uczuciowym, takim wrażliwym mężczyzną lub kobietą, tutaj jest takie wezwanie, żeby się przebudzić do życia, bo spotkacie tego człowieka, żeby tego nie przegapić. To są nowe horyzonty, to jest po prostu trzeba coś zaakceptować, nie mieć zahamowań, być otwartym. Jeżeli na przykład wasze drogi się rozchodzą, no bo nie da rady, to ktoś się odważy i zrobi to, co zaplanuje. I to jest bardzo dobry czas teraz na to. To, co ci zakłóca równowagę, czy poczucie stabilizacji zakłóca i szczęścia, radości, ty to załatwisz, ty wydostajecie się z kłopotu. Jest poprawa w życiu, jest. To są naprawdę bardzo pozytywne wiadomości tutaj. Odchodzi bieda, odchodzi taki Egocentryzm nawet wam powiem czyjś. Odchodzi ktoś, kto się tylko na sobie skupiał może, nie na was. To słońce też mówi, że te wiadomości, które przychodzą, one was uspokoją. Znikną jakieś obawy, znikną jakieś tajemnice. Albo je sami rozwiążecie, albo ktoś wam pomoże. Jakaś manipulacja zostanie odkryta. I tutaj też jest pokazane, że już nie tłumicie, kochani, swoich emocji. Nie ma tajemnic tutaj. Słońce tutaj mówi, że to jest dobra droga, idź nią. Dobrze zdecydujesz, dobrze zaplanujesz i dobrze wykonasz, będzie nagroda. Masz obok siebie, obojętnie czy znowu mówimy o pracy, czy o życiu prywatnym. <clears throat> Masz ludzi, którzy są serdeczni, którzy są oddani tobie. Może jesteś szefem jakimś troszkę takim, no jak to powiedzieć, no zbyt wysokie mniemanie o sobie tutaj się pokazuje. Nie trać wiary, ci ludzie ci pomogą i wesprzą w potrzebie, mój drogi koziorożcu, moja droga pani. Tylko spróbuj czasami myśleć, nawet jeżeli te problemy cię przytłaczają, spróbuj, zacznij myśleć bardziej optymistycznie. Ja wiem, to jest ciężko. Jak ja mam się cieszyć, jak moje życie to są same problemy. Zrób coś dla siebie. Bądź dzieckiem dla siebie. Pochodź sobie w piżamie, zrób sobie coś dobrego, włącz, oglądaj sobie telewizję do rana, spotkaj się z kimś wesołym, pooglądaj wesołe jakieś filmiki, tylko nie za długo. Poszalej trochę. I wróć nawet do tych problemów i znowu się pozamartwiaj. Daj sobie 15 minut, dobra, no to teraz się pomartwię o swoich problemach i pomyślę, jak je rozwiązać, ale 15 minut. No, jak przyjdzie, jak już 15 minut minie, dobra, już się nie martwię i znowu się czymś zajmuję.
I jak znowu przychodzi, no to teraz nie, bo jestem zajęta i powolutku, powolutku zaczniesz te problemy widzieć inaczej. Porozmawiajcie o tych swoich, tutaj mówię do partnerów, o swoich fantazjach, urozmaićcie trochę to życie takie, bo tutaj szału też nie ma w tym życiu kołderkowym. Tylko żeby się nie wstydzić, żeby się odważyć. No po to z sobą żyjemy. Po to chcemy z sobą spędzić całe życie. Żeby móc przed sobą nago stanąć, tak? Bez wstydu. Jesteśmy jednością. Ale to już tyle na ten temat. Będzie przy tobie ktoś bez względu na wszystko. Nic się nie martw. Czy szukasz pracy, czy chcesz zmienić pracę, powiedz o tym, rozgłoś to, poproś o pomoc. Tylko uwierz w to, że znajdzie się pomoc. No ale jak ludzie nie czytają w myślach, ale są gotowi. Masz takich obok siebie. Dobra, chcę przestać pić. Dobra, chcę się leczyć. Dobra, idę sprawdzić, idę do lekarza, co to jest. Biorę się za to, pomożesz mi. Będzie potrzebna terapia, pomożesz mi. No jak ci nie pomogę? No oczywiście, że ci pomogę. Wszystko będzie dobrze. Nie możesz w tej pracy pracować na przykład, bo nie masz jeszcze kwalifikacji takich, to idź do takiej, w której, na przykład ja tak miałam, chciałam być opiekunką, no ale nie znałam języka na tyle, żeby, wiecie, to opiekunka, ona nie tylko sprząta, to jest rozmawianie, to jest odczuwanie, to jest empatia, trzeba zrozumieć też, co osoba mówi. No ale co? Tak się trafiło u siebie w domu, ktoś miał gościa i ten gość załatwił mi pracę jako opiekunkę na nockach. No cudownie. Nauczyłam się języka, nauczyłam się fachu. Jak nie to, to to. Albo powoli, zwolnić tempo, doszkolić się. Nie tylko ty cierpisz, pamiętaj, nie tylko ty. Każdy mógłby powiedzieć, że mu czegoś brakuje. No uwierz. Tylko sekretem jest, ja to słyszałam bardzo często i ja to stosuję. Jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, co się ma. I się z tego cieszy. Oczywiście nie mówię o czymś, co nas męczy. Mówię tutaj o sprawach przyziemnych takich. Jeżeli praca mnie po prostu wycieńcza, no to pracę trzeba zmienić. Ale chodzi mi tutaj o takie rzeczy jak zakupy, wiecie, takie.
Albo jesteś niezadowolony z pracy, nie masz pracy. Może to jest jakaś niezdrowa sytuacja, niekoniecznie w pracy. Albo wiesz, że coś tutaj, to coś jest niemożliwe. Niemożliwe do wykonania, do przeskoczenia, do bycia tam. Uświadom sobie, że nie musisz. Nie musisz tego robić, nie musisz tam być. Tylko wystarczy sobie to uświadomić. Rozumiesz? No możesz to zmienić, to ty to możesz zmienić, ty możesz siebie zmienić. Tu te problemy finansowe, one też odejdą. Tylko zastanów się na przykład już teraz, no bo mogą być, na przykład z czego możesz teraz zrezygnować, może tańsze wakacje, coś takiego. Mniej rzeczy, kupowanie, jakoś tak przetrwać. Poznasz kogoś tutaj i też będzie łatwiej z osobą. Te problemy odejdą. Poza tym jest powiedziane, żeby jeżeli masz kłopoty, jeżeli jakiekolwiek, nie unoś się dumą. Wiesz? Poproś o pomoc. Tu masz słońce, cokolwiek. Tylko się pokaż, otwórz się i nie skupiaj się tylko na sobie. Nie tylko ty masz takie problemy. Są ludzie, którzy doskonale zrozumią twój problem i powiedzą, no co ty stary, czy tam kochana, co ty się martwisz? Co ja ci nie pomogę? No pewnie, że ci pomogę. I ty też tak masz robić. Jeśli nie masz pieniędzy, a masz problemy zdrowotne na przykład, no to idź do państwowego lekarza. Może trzeba będzie poczekać troszkę, ale załatwisz to. Nie ma problemu. Tylko nie rezygnuj. Tylko trzeba też właśnie zrozumieć swoje potrzeby, tego, czego wam brakuje. Porozmyślać, czy naprawdę tego ci brakuje. Na przykład, czy naprawdę ja muszę się z tym użerać tak? Czy ja naprawdę muszę do tej pracy chodzić z niechęcią?
Brakuje mi spokoju, brakuje mi równowagi. Nad tym pomyśl i to zmień, bo możesz. Jest nowa droga i jest pomoc w tym czytaniu. Nowa droga i pomoc. I tak chyba napiszę w tytule. Także bądź dobrej myśli. Jest pozytywna odpowiedź koziorożcu na koniec. Na wszelkie pytania, już nie będę wymieniać. Zdrowie, ciąża się pokazuje. Pokazuje się tutaj poród szczęśliwy. Aż mam ciarki. Wszelkie zamierzenia mają ogromną, ogromną szansę w tym czasie, na początku tego roku się spełnić. No tutaj też wygląda, że dziecko przyjdzie na świat latem. <laughs> Latem. Może jakiś rak? No, rak może. Albo bliźnięta. O, lew, przepraszam. No, masz już teraz tutaj wskazówki. Czy ode mnie, czy twoje doświadczenie poprzednie. To są wskazówki. Nie rób, nie czekaj, rozpoczynaj, bo już jest czas. Już wiesz. Pamiętaj, że co zbierzesz, to zasiejesz. Także wszystko, wszystko bardzo fajnie. Proś, a będzie ci dane. Wczasy, sanatorium kłaniają się, drodzy Państwo, którzy się wybierają. Cieszyć się z tych swoich sukcesów. Potrzebujesz tych wakacji, potrzebujesz zmienić pracę. Jedź, zmieniaj, chcesz podwyżki, premię, urlop, proś, a będzie ci dane. A ja Wam tego życzę. Wszystkiego dobrego. Teraz trzy karty, moi drodzy. Na jedno Wasze pytanie. Odpowiedź numer 1. Odpowiedź numer 2. I odpowiedź numer 3. Tutaj jeszcze oparzenia społeczne, <laughs> Boże, no może nawet słoneczne, kochani, uważajcie, tak? No i do światła, do słońca, do ludzi. Intensywne kontakty z ludźmi się pokazują. Nie, odblokujcie się, dacie radę, albo ta osoba was odblokuje. Dobra, koniec. Odpowiedź numer 1.
No. Poprawa zdrowia, moi drodzy, proszę. Odpowiedź numer 2. Zrewiduj. Sprawdź jeszcze raz. Zastanów się jeszcze raz. Na przykład zanim chcesz zrezygnować z tego związku. Może jeszcze da się naprawić, bo jest powiedziane, no spróbujcie z tymi uczuciami, z tymi emocjami bardziej. Bo tu nie ma nic. I odpowiedź numer 3. Tak. Dziękuję.